Moi drodzy Facebookowicze i YouTubeowicze, którzy śledzą mój kanał Hebrajski z Pawłem, chciałem Wam zaproponować propozycję odpoczynku w górach, w Zakopanem u moich rodziców. Moi rodzice mają właśnie taki pokój z aneksem kuchennym i z łazienką do wynajęcia w samym centrum Zakopanego na ulicy Zamoyskiego. Wchodzimy do tego pokoju właśnie i chcę Wam pokazać, co w nim możecie znaleźć. Czyli na lewo jest łóżko, sypialnia, telewizor. Zobaczycie, jaki widok jest piękny na góry, na Giewont prosto. A na prawo macie właśnie, tu są te drzwi, którymi wchodziłem. Macie tutaj właśnie aneks kuchenny, kanapę, też balkon, stół, jest lodówka, czajnik, jest kuchenka elektryczna. Oczywiście wszystko jest wyposażone. Są garnki, są talerze, sztućce. I tutaj jest przejście do łazienki. Wszystko jest świeżo po remoncie. Tutaj właśnie jest łazienka. Także będę Wam bardzo wdzięczny, jeżeli skorzystacie z usług. Tam zaraz podam numer do mojej mamy. A jeżeli nie, to ucieszę się, jeżeli nas polecicie komuś. Jesteśmy, tak jak powiedziałem, w samym centrum Zakopanego, na ulicy Zamoyskiego 17. Bardzo blisko jest na Krupówki. Jakieś 5 minut spacerem powolnym. No i oczywiście zobaczcie, jaki macie tutaj balkon, jaki macie piękny widok na góry, na ogród. To są dwie limby, które u nas rosną w ogrodzie. Tutaj macie stolik i dwa krzesła. Oczywiście jest możliwość zaparkowania samochodu za darmo za ogrodzeniem u nas. To jest nasz ogród, samochody, widzicie samo centrum. Przejdę jeszcze raz do sypialni, pokażę Wam jeszcze raz sypialnię. Mogą tutaj w tym apartamencie być dwie osoby do czterech osób. Tu jest jedna jeszcze kanapa rozkładana, jakby ktoś tutaj chciał spać. A oczywiście jest tutaj też kanapa rozkładana, no i łóżko. No i obiecałem Wam, że pokażę Wam ten Giewont. Także zobaczcie, moi drodzy. Wychodzimy na balkon. No i prosto tutaj macie góry, macie Giewont. Także zapraszam Was, korzystajcie. I jeżeli możecie, to proszę Was, powiedzcie znajomym o możliwości noclegu u nas. Pozdrawiam i dziękuję bardzo.